Witam w ten niedzielny, słoneczny poranek, godzina 13. Zapraszam do oglądania pierwszego odcinka z serii Jak załadować lorkę. Dzisiaj część pierwsza, ładujemy busy. No dobra, miłego oglądania. Zapraszam, opowiem troszeczkę, jak to wygląda, jak to ustawić, jak to wygląda w ogóle z perspektywy takiej mojej pracy. Więc tak jak widzisz, dzisiaj jest naprawdę prościutki ładunek. Ładunek tak dla tak zwanego pierwszoklasisty autotransportu. Trzy busiki. Rama długa, rama krótka i co? I to się van nazywa. I van. Żeby załadować takie autka, wystarczy, no tak naprawdę to umieć jeździć samochodem, tak, do przodu, do tyłu i podstawowa obsługa zabudowy. Prościutki, naprawdę prościutki, banalny ładunek, także w banalny, prosty sposób spakowany. No czasami sekret, to się mówi, sekret tkwi w prostocie. Jedyny trik, jaki tutaj jest użyty, to tak jak widzisz, rama pracuje nad ramą i tyle. Naprawdę tyle. Nic więcej tutaj nie jest użyte. Więc co, mając taką konfigurację aut, czyli co, długa rama, krótka rama i blaszak, czy tam van. Wybieramy długą ramę, na siebie rzucamy. Dlaczego? Dlatego, że jak postawimy ją tutaj, to ona jest przedłużona o ten czarny wystający element, tą dodatkową taką jakby przedłużenie ramy, tak? Czyli stawiając na dole, a rzeczą świętą jest, że nie możemy tutaj minąć tego oto punktu, to już jest maksymalnie przesunięte do kierunku jazdy, do kabiny. Więc jeśli postawimy tą ramę w tym miejscu, automatycznie górny pokład musimy odsunąć do tyłu. I co? I będziemy dłużsi, tak? Tutaj Ci jeszcze powiem tak w międzyczasie. Ilość wystającego tego srebrnego siłownika, który widzisz, oznacza, że im ten siłownik widać więcej, im więcej widać tą srebrną część siłownika, tym jesteśmy krótsi, tym zestaw jest krótszy. Im mniej go widać, bo po prostu przesuwając górny pokład, siłownik się chowa.
I automatycznie o te 1,5 metra, które tutaj widać, jesteśmy dłużsi, gdy go w ogóle nie widać. Dobra. <clears throat> I zobacz teraz. Teraz po prostu, gdyby ta rama była niżej, gdyby ta rama była tutaj nisko na przyczepie, bylibyśmy dłużsi o długość tej ramy. Więc wykorzystujemy to, że tutaj nie ma znaczenia, jaka będzie długość auta. Ustawiamy to w taki sposób. Tutaj rama nad ramą pracuje. Nie możemy minąć tego punktu, dlatego że w momencie skręcania na różnych zakrętach, rondach i krzyżówkach i w ogóle gdziekolwiek, słup zbliża się do tej ramy, no i spowoduje to, że po prostu się spotka, rozwali, tak? Dobra. Tutaj krótką ramę dajemy, żeby właśnie rama pod ramą sobie świetnie pracowała, żeby to się ładnie mijało. No i blaszak nam zostaje, czy tam van, wjeżdżamy i tyle. Ładuneczek spakowany. Jak to załadować? Tak bardziej szczegółowo. No to co? Ustawiamy sobie tak, żeby można było przejechać. Oczywiście to już wiesz, tak? Rozłożyć najazdy i przejechać sobie autem. Dojeżdżamy tutaj. Moja szufladka tutaj taka jest. To się wysuwa. Wysuwamy sobie, nie wiem, na odległość metra. Wjeżdżamy tak, żeby tylne koła wpadły tutaj w dziury. I hydraulicznie wsuwamy. Już zapinamy pasy oczywiście, zostawiamy auto na luzie. Zaciągamy ręczny i wsuwamy, dosuwamy do kabiny. Unosimy wysoko. Następnym autkiem wjeżdżamy tyłem. Stawiamy kliny na koniec pokładu. Dojeżdżamy do klina, zapinamy pasy, zostawiamy też na luzie, na ręcznym, ale na luzie. Rozsuwamy, ten element się wysuwa. Jak widzisz, wysuwa się do przodu, ale całość wysuwa się do tyłu, więc w tym momencie jesteśmy rozsunięci do tyłu. Wysuwamy sobie razem z autkiem tą szufladkę. Wjeżdżamy busem tyle, żeby koła przednie złapały pokładu, żeby można było założyć klin. I gotowe. To auto już tak zostaje. Tamto autko środkowego busika hydraulicznie dosuwamy na odległość około pięści. Ładunek gotowy.
Opuszczamy, można powiedzieć, na maksa. Tamtego ustawiamy na około 4 metry. Dosuwamy do przodu, a najlepiej jest to zrobić, gdy się złamiemy, czyli skręcimy sobie w lewo, w prawo przy rozsuniętym pokładzie i dosuwamy, wtedy zostawiamy około 10 cm, 15 jeszcze takiego zapasu na wypadek, gdyby coś tam. I tyle. Ładuneczek spakowany. No i już. Więc co? Nie jest to jedyny sposób na spakowanie tych samochodów, które widzisz. Można to zrobić inaczej. Nie wiem, może skuteczniej. Będziemy wtedy mieli mniejszą długość. Ale co? Ale to jest taki najbardziej prosty. Właśnie chciałem Ci pokazać taki najbardziej prosty sposób. Są inne sposoby, ale Ci teraz głowy tym, jak to się mówi, zawracał nie będę. Następnym razem, gdy dostanę taką konfigurację samochodów, zapakuję to inaczej, nagram, pokażę. Także tak. Jesteś zainteresowany takim tematem? Podoba Ci się? Subskrybuj, łapka w górę, komentuj, pytaj w komentarzach co, jak, dlaczego. Ja gdy tylko będę miał podobny ładuneczek, zrobię krótki filmik, powiem co, dlaczego i jak. I puszczam w internet. Jesteś subskrybentem, wiesz o tym, że taki filmik się ukazał. No to tyle. Trzymaj się tam, do wszystkiego dobrego.